No to witam Was, moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj na serwisie mam rozproszkowaną, zaraz Wam pokażę, drukarkę M P Canona dwieście osiemdziesiąt dwa. Jest to urządzenie, które naprawdę jest wiekowe, radzi sobie całkiem dobrze. Ono obsługuje tusze P G pięćset dziesięć, pięćset dwanaście, C L pięćset jedenaście i pięćset trzynaście. Jak sami widzicie, nadal na zamienniku napełnianym, nawet klient sobie napełnia, całkiem dobrze drukuje. Natomiast tutaj może na tym wydruku nie będzie jeszcze widać, bo ja trochę przeczyściłem yy, stację, te karetki, które jeżdżą z tuszami, bo tam się na, na zbierał nadmiar atramentu, ale robi już takie smugi. I nic nie pomoże tutaj żadna wymiana y, tuszy, które nie są tanie, chociaż na Allegro widziałem już, on, je można kupić za czterdzieści złotych, trzydzieści pięć, ale klient sobie je napełnia sami, sami widzicie, że jakość całkiem dobra, czyli stary Canon M P dwieście osiemdziesiąt dwa, co zrobić, jak jego jakość w druku, mimo tego, że zmieniłeś atramenty, brudzi tą kartkę. Pokażę Ci po rozebraniu tej drukarki, a dostać się do niej dość prosto, parę śrubi i rozłoży się, ale nie film o tym, jak ją rozebrać, tylko co zrobić, jak ona brudzi, jak wyczyścić stację serwisową, tak specjalistycznie o tym mówiąc. Czyli dostałem się do środka, ja teraz przesunę Was tutaj, zobaczcie, zobaczcie ten sprzęt. Dostałem się do środka, ja ściągnąłem całą obudowę, obudowę, później widać mnie, widać, widać skaner, wszystko ściągnąłem, wyświetlacze, nie wyświetlacze, to może wygląda jakoś strasznie, że nie poradzicie sobie z tym. Nic, więc nic bardziej mylnego, słuchajcie. Żeby dostać się do takiej postaci, zajęło mi to dwie minuty, a może kiedyś, jeżeli będziecie mieli taką, taką yy, prośbę, ja nagram, jak rozebrać Canona. Natomiast, jak ja wcześniej wspominałem, obsługuję takie wkłady pięćset dwanaście, pięćset trzynaście Canona, bardzo popularne, natomiast te są napełniane i mimo tego na kartkach zostawia tak jakby rysuje przy okazji. Wam pokażę, że tutaj jest już wyczyszczone, ale ona rysuje takie obwoluty przy drukowaniu, dlatego że, i już pokazuję Wam dlaczego. Dlatego, że tu, gdzie ma czyścić to wszystko, zobaczcie, jak to wygląda. To wszystko jest zalane starym atramentem, drukarka już jest wiekowa. I teraz pokażę Wam, jeżeli już tutaj dojdziesz, jak zdemontować to. Co i co z tym zrobić. To jest też, no, wygląda na jakąś zbieraninę klocków, nie wiadomo czego, ale jeżeli to wymyjesz i tą szczotkę, która pozostawia ten cały smalec później na spodzie, na spodzie karetki i później to wszystko zostaje na wydruku. Także zobaczcie, mam nadzieję, że w miarę Wam to rozsądnie pokażę, ale sama idea wyciągnięcia tej stacji serwisowej jest dość prosta. Dobra, żebym ja też miał kawałek miejsca, przesunę to i będę Wam demonstrował krok po kroku, jak dostać się do stacji serwisowej Canona M P dwieście osiemdziesiąt dwa. Jeżeli już łykniesz ten temat, to każda stacja serwisowa dla Ciebie będzie prosta, jeżeli chodzi o Canona. Sama stacja, ona tylko i wyłącznie ma Dwie prowadnice z jednej i z drugiej strony, sprężynę i tam musisz pamiętać, że są wężyki. Dostać się do, do, do niej, żeby ona już wyskoczyła, to mamy tylko śruby z jednej strony, tutaj, zobacz. Cały ten mechanizm ze sprężyną nam ładnie zejdzie. Jak tylko go tutaj podważę. Jest, jest. Jeden element i ta prowadnica nam odskoczyła. Druga strona analogicznie jest tak samo, tylko że tutaj zastosował producent dwie śruby, nie jedną. Jest to dzisiaj taka robota dubana i w, musisz wyposażyć się w rękawiczki, bo będziesz strasznie usmarowany. I co teraz? Tak samo jak tam. Podważamy, wyciągamy tą prowadnicę, lepiej to będzie wkrętak użyć. Dobra, wyskoczył. Mamy od drugiej strony. I co? W tej sytuacji cała nasza stacja serwisowa już jest w rączkach. Zobaczcie, co ją trzyma. Delikatnie ją sobie weźmiesz, odsuniesz. Trzyma ją sprężyna, która nie jest zbyt mocna. Ściągniesz i pozostaje, jak wcześniej na początku filmu wspomniałem, dwa wężyki zostają. Niekiedy nie, nie chcemy ich ruszać, chociaż jest to bardzo łatwe. Możesz coś sobie tutaj przynieść, wypłukać ją i wysuszyć. Natomiast tutaj, jak zauważyliście, jest taka, kurde, jak wam to pokażę zać. Z tej strony tutaj, nie mam takiego statywu, żebym tutaj sięgnąć, ale chciałbym wam pokazać dość dobrze. Tutaj mamy wężyki wpięte. Widzicie? To jest taka kostka rozdziela, żeby wpiąć bezpośrednio jeden wężyk. Ja go wypnę. Śmiało, one są bardzo elastyczne, jak i drugi. I to masz wszystko. Cała stacja serwisowa, zobaczcie. Cała stacja serwisowa jest nasza. Nic więcej nie potrzebujesz, tylko co potrzebujesz? Jednej rzeczy. Wziąć ją porządnie, porządnie wypłukać. Poczekajcie, ja odłożę. Zaraz Wam pokażę może ją bliżej, tylko po, podniosę kamerę. Dobra. O! Dzisiaj tak na roboczo, ale czasami trzeba się obrudzić, nie? To jest cała stacja serwisowa, która zgarnia cały nadmiar atramentu, który zmagazynuje się na, na głowicach od spodu. Pompki służą tutaj tymi wężykami. Pompka zabiera to do pochłaniacza, tak zwanego pampersa, jak mi czasami zadajecie pytanie. Tak, na takiej zasadzie to działa, czyli tutaj się wlewa atrament, pompka ssie go do pochłaniaczy i tam zostaje on magazynowany. Jeżeli już cieknie, to trzeba go wymienić bądź też wypłukać. Tak to, tak to jest skonstruowane. Natomiast tutaj, żeby nie brudziło, stacja serwisowa musi być czysta. No i to, co się odłożyło przez ten bardzo długi czas eksploatacji, przede wszystkim te Miotełki, które ogarniają to wszystko, muszą być czyste. Ja nic więcej, ja to zanurzę w wodzie, to sobie popłukam, wysuszę i założę wężyki do rozdzielacza. Założymy stację z prawej, z lewej strony i oczywiście sprężyna, bardzo prosta rzecz. Z prawej, z lewej strony prowadnicę przykręcam, składam do kupy i wydruk będzie czysty. Wydruk mieliśmy dość ładny, jeżeli chodzi o głowice, bo one są dość świeże, są napełnione dobrym atramentem. Natomiast żeby nie brudziło kartek, wystarczy stację wyczyścić. Dziękuję, mam nadzieję, że komuś się to przyda, podeślijcie dalej, bo czasami wyrzucacie te drukarki niepotrzebnie, bo jak ona brudzi, mimo tego, że zmienia atramenty, to tam, gdzie jest on magazynowany, tam, gdzie coś ma czyścić, musi zauważyć, że będzie tam syf. Umyjesz to w wodzie, drukujesz dalej. Dziękuję za Twój czas, podeślij treść dalej, subskrybuj kanał, bo będę takie rzeczy dodawał częściej, częściej, częściej i będę mierzył się z każdym urządzeniem, które można jeszcze ożywić i może jeszcze drukować, bo to będzie bardzo ładnie drukować za czterdzieści minut. Dziękuję i do zobaczenia jutro. Cześć!